Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd półek w sklepie Pepco. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania. Tutaj widzicie taką dużą poduchę. Naprawdę ona bardzo duża. To jest poduszka dla dzieci. Od razu przykuła moją uwagę, bo wcześniej akurat nie widziałam tej poduszki. Do końca nie wiem, jaki to jest bohater, z jakiej bajki, tak Wam szczerze powiem. Tutaj jest Stitch, nie wiem, czy dobrze wymawiam. Kwota to jest 40 zł. Tak więc uważam, że całkiem, całkiem dobra cena jak za tak dużą poduszkę. I tutaj jest też taki kocyk. Jest to kwota też 40 zł. Też akurat z tym samym bohaterem bajkowym. Tutaj jeszcze zaraz Wam pokażę taką figurkę ozdobną ze sztucznym kwiatkiem. Mnie się to akurat bardzo podobało. Dobrze wykonana figurka. Kwota, jak widzicie, tutaj 25 zł. Też wszystko nawiązujące do tej samej bajki. I tutaj macie takie organizery do bielizny w kwocie 10 zł. Trzy kolory, czarny, szary i biały. Osobiście mam i jak najbardziej polecam. Tutaj próbowałam Wam wyciągnąć, bo akurat jedno było rozpakowane, żeby pokazać, jak to wygląda. I tutaj obok są takie naklejki pod nogi do mebli. Też pewnie większość z Was to już zna. 5 zł w kolorze właśnie szarym i tutaj obok czarnym. Tutaj macie chusteczki do prania wyłapujące kolory. Kwota 6 zł, też to akurat polecam bardzo. Tutaj dalej jest suszarka na bieliznę, taka do mocowania, czy to na jakimś grzejniku, bądź też nawet na drzwiach, kwota 12 zł. Tutaj w tym Pepku był w kolorze, ta suszarka była w kolorze czarnym i takim zielonym, jak tutaj widzicie. Tutaj macie takie nakładki na mopa w kwocie 7 zł za sztukę. Tutaj Wam zaraz pokażę miotły, to też są takie z nowej kolekcji. Drewniane, bardzo fajne w kwocie 30 zł. Dobrze wykonane. To akurat mi się no, bardzo podobało. Tam jeszcze macie taki ciemniejszy, inny troszeczkę odcień, taki bardziej beżowy, a tutaj taki ciemna zieleń, jak widzicie dalej. Tutaj z tej strony macie łyżkę do lodów w kwocie 10 zł.
Dość też tak dobrze wykonana, konkretna. Tutaj macie takie butelki, termosy. Ten wzór zapewne już większość z Was widziała. To jest ostatnia właśnie ta kolekcja taka dżunglowa, kwota 30 zł. Tutaj jeszcze Wam pokażę inne, jakie były dostępne w tym Pepco. Te takie ombre żółto-fioletowe, taki bardziej letni kolor. Też kwota 30 zł. No i tutaj jeszcze wzór dla dzieci. Właśnie też ta nowa kolekcja. Tu już będzie no troszeczkę droższa ta butelka, bo jest to kwota 35 zł. No też całkiem dobrze wykonana. Tutaj jeszcze Wam pokażę ogólnie, jakie kolory, jakie modele były dostępne akurat w tym sklepie Pepco. I dalej tutaj jeszcze przejdziemy do takich organizerów. Jak tutaj widzicie, w kolorze szarym, przezroczystym i białym. Tutaj szukałam ceny, ale ona była z boku. Tutaj właśnie zauważyłam na tym szarym. Jest to kwota 12 zł. Tak więc powiem Wam, że jak na taki duży gadżet, solidnie wykonany, to całkiem niska cena. I tutaj jeszcze zaraz Wam pokażę takie silikonowe rękawiczki kuchenne. Kwota 10 zł za parę oczywiście. Do wyboru macie tutaj takie trzy kolory, zielony i taki szary, tam w oddali widzicie. Tutaj jeszcze były takie korkowe podkładki, też wcześniej nie widziałam. Kwota 7 zł za taką jedną podkładkę. No tutaj klasycznie magiczne gąbki w kwocie 6 zł. Bardzo polecam. Tutaj macie taki dzbanek szklany. Jest on dość duży, z tym, że to jest takie bardzo cieniutkie szkło. Tutaj Wam próbowałam pokazać cenę. Jest to kwota 20 zł.
Cieniutki, taki bardzo delikatny mam wrażenie, ale też całkiem fajny. Tutaj też taka miseczka w kwocie 30 zł z takim koszyczkiem, szklana, bardzo ciężka. I tutaj są jeszcze takie już na wyprzedaży takie szklaneczki. Kwota 30 zł z 50. Też bardzo fajne, to jest takie delikatne drewno bambusowe zapewne, ale bardzo, bardzo fajne. I tutaj jest durszlak, taki silikonowo-plastikowy. Tego wcześniej akurat nie widziałam. On jest oczywiście rozkładany. Kwota to jest 20 zł. Tutaj był tylko w kolorze właśnie takim szarym, siwym. I tutaj macie taki komplet 8 pudełek plastikowych, tak jak było tutaj napisane, kwota 40 zł. To akurat jest to zapakowane w folię ochronną, ale tutaj obok był ten pojemnik bez tej folii, tak więc chciałam zobaczyć, jak to w środku wygląda. I tutaj macie takie mniejsze takie pojemniczki w różnych rozmiarach. Szczerze mówiąc, wykonanie tego nie zachwyca. Jest to taki bardzo tandetny plastik, tak więc moim zdaniem się nie opłaca za tę kwotę 40 zł komplet takich 8 pudełek. I tutaj jeszcze pokażę Wam takie miseczki metalowe, takie średnie. To jest kwota 15 zł. Tutaj akurat jest taka w kolorze brudnego różu i była też taka zielona. Tak więc to tyle. Dziękuję za oglądanie i zapraszam Was jutro. Pa, pa!